Dziewięciolatek pokonał stuosiemdziesięciokilogramowego aligatora. Chłopiec z Florydy powinien się cieszyć, że żyje po tym, jak wdał się w walkę z aligatorem w Orlando Lake we wtorek. Dziewięcioletni James Barney junior wskoczył do jeziora podczas gorącego dnia, by troszkę się ostudzić. Nagle poczuł, że coś otarło się o jego nogę. Sięgnął w dół i chwycił stuosiemdziesięciokilogramową bestię, po czym gdy zorientował się, że to forfiter, zaczął mocno go uderzać. Wydaje nam się, że mogło to wyglądać tak. W lewym narożniku ważący trzydzieści osiem kilogramów James Mały Skurwiel Barney junior. W prawym narożniku ważący sto osiemdziesiąt kilogramów Ali Zielony Predator. Zawsze kibicuję słabszemu. Dobra robota, mały. James wyszedł z potyczki z trzydziestoma śladami po ugryzieniu i kilkoma zadrapaniami, ale przeżył, by opowiedzieć nam swoją zajebistą historię.